Wyobraź sobie ten moment. Pierwszy oddech poranka, jeszcze zanim świat zdążył się obudzić. Słyszysz, jak w twojej głowie pulsuje ciche: dziś wydarzy się dla mnie coś wspaniałego. Niechaj to będzie twoim znakiem rozpoznawczym, bo właśnie dziś, w tej chwili możesz wybrać i możesz stać się autorem swojej nowej historii. Dziś nie pytam cię o twoje wymówki. Nie interesuje mnie, co wczoraj cię zatrzymało. Patrzę w głąb ciebie, tam, gdzie bije serce twojej odwagi, determinacji, sprawczości i chęci zmiany. Tam, gdzie czeka iskra, gotowa zmienić się w ogień, jeśli tylko dasz jej tlen w postaci swojej uwagi. Jesteś kimś więcej niż twoje zwątpienia, więcej niż opinie innych ludzi, więcej niż każdy lęk, który kazał ci zostać w miejscu. Jesteś wojownikiem, prawdziwym, niezłomnym wojownikiem, który choć nie zawsze o tym pamięta, ma w sobie moc, której nikt tak naprawdę nie jest w stanie stłamsić. Dziś, w tym momencie, zaczynasz swoją historię od nowa. Od nowa. Jest w tobie wszystko, czego potrzebujesz, abyś mógł zrobić krok, który zmieni całe twoje życie. Tak, to jest już w tobie. Dzień, na który tak czekałeś, właśnie nadszedł. Teraz wsłuchaj się w mój głos. Poczuj te słowa całym sobą, bo to nie jest zwykły poranek, to jest twój poranek, to jest twój czas, jakże inny i jakże napawający dobrą energią. Witam Cię zatem w 226 odcinku podcastu Happiness Veggie i zapraszam do nowego życia. Otwierasz oczy i czujesz, że to nie jest zwykłe przebudzenie. To jest Twój moment, ten, w którym możesz przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś. Pod warstwą nakazów, zakazów, powinności i obaw kryjesz się prawdziwy i odważny ty.
Oddychasz i ten oddech napawa cię niesamowicie silną, dobrą energią, która daje ci nowy początek. Słyszysz tętno swojego serca, a ono nie bije tylko po to, żebyś egzystował w oczekiwaniu na weekend czy na urlop. Ono bije, bo masz tutaj do zrealizowania coś niezwykłego. Misję, powołanie, coś, czego możesz dokonać wyłącznie ty. Przyszedłeś tutaj po to, aby świat stał się lepszym miejscem, abyś wzbogacał swoje życie, a także życie innych ludzi. Czym chcesz dzielić się ze światem? Jakie dobro chcesz pozostawić po sobie? Z czego mamy cię zapamiętać? Z tego, że byłeś miły, zawsze i na wszystko się zgadzałeś, nie miałeś swojego zdania, podporządkowywałeś się innym i bałeś się własnego cienia? A może chcesz odejść kiedyś do kolejnego wcielenia z wewnętrznym uśmiechem, uśmiechem, który mówi, że zrobiłeś tyle wspaniałych rzeczy, że zaryzykowałeś, doświadczałeś, kochałeś, poznawałeś ludzi i pomagałeś im stawać się lepszymi, że zobaczyłeś tyle pięknych miejsc na tym świecie i przeżyłeś życie, że aż dech zapiera. To jest właśnie poranek, w którym możesz wypełnić swoją prawdziwą przestrzeń i możesz dokonać wyboru. Nie, nie jest za późno. Czas jest doskonały. Czujesz ciepło promieni słońca? Nie tych na zewnątrz, ale tych wewnątrz ciebie. Bowiem kiedy jesteś przez siebie zaopiekowany, niezależnie od panującej dookoła ciebie aury, w tobie jest niekończące się słoneczne lato. Niech otula cię i przypomina, że to, co najlepsze, może wydarzyć się właśnie dzisiaj. Zacznij od tego, że dajesz sobie poczuć. Poczuć, że jesteś. Jesteś żywy i masz w sobie więcej, niż ci się wydaje. Jesteś wyjątkową osobą. Nie ma nikogo nawet odrobinę do ciebie podobnego. Twoja unikatowość to jest twój szalenie wielki atut, dobry człowieku. Już nie musisz nigdzie pasować. Nie musisz nikogo udawać. Nie musisz. Teraz możesz być już tobą.
Tą najwspanialszą osobą, która jest tutaj po to, żeby dokonywać pięknych rzeczy. Było już wiele chwil w twoim życiu, kiedy wydawało ci się, że stoisz na skraju. Widziałeś, jak życie rzuca cię na kolana, doświadczałeś wielu zawirowań i bardzo mocno upadłeś, uderzając głową o posadzkę. Całymi latami kręciłeś się w kółko, będąc bardzo blisko tego, żeby się poddać. Ale jednak coś w tobie wiedziało, że to nie jest koniec. Wiedziało, że masz większą misję. Wiedziało, że choć nie zawsze jest kolorowo, wewnętrzny promyczek ma nadzieję i to właśnie on będzie cię chronił i mobilizował. To on mówi ci: chodź, zacznij raz jeszcze. Tak często, jak będziesz tego potrzebował. Podnosisz się w ciszy, kiedy nikt nie patrzy. Budujesz teraz swój fundament, trwały i silny jak nigdy wcześniej. To jesteś właśnie ty. Odwaga, determinacja i pragnienie, by napisać coś więcej, coś więcej niż tylko zwyczajne życie. Odradzasz się niczym Feniks. Zobacz, jak wstajesz, podnosisz głowę, rozkładasz swoje ogromne skrzydła i strzepujesz popiół. I oto stoi przed nami ten majestatyczny obraz siły. Siły, która zrodziła się z lat nieprawdopodobnego wręcz mroku. Ten czas był ci tak bardzo potrzebny, potrzebny, abyś mógł zbudować takiego potężnego ciebie. Widzę cię, człowieku o ogromnym potencjale. Jesteś kimś więcej niż przypuszczasz. Teraz budujesz niezachwianą wiarę w siebie. Stąpasz pewnym krokiem, patrzysz przed siebie, prostujesz kręgosłup i dumnie idziesz tworzyć swój nowy, dobry świat, pełen życia i pełen kolorów. Masz w sobie mechanizmy o wiele silniejsze niż zmęczenie, niż zwątpienie, niż opinie innych ludzi. Podążasz teraz za swoimi marzeniami i za swoimi celami, a nie za swoimi nastrojami.
Umiesz zbudować w sobie moc nawet tam, gdzie inni upatrują tylko porażkę. Wszystko dookoła ciebie staje się przestrzenią do wzrostu. Widzisz więcej, więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Czujesz głębiej, głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. Doświadczasz na poziomie duchowym prawdziwego przebudzenia, które uaktywnia w tobie wszystko to, co najznamienitsze. Jesteś najwspanialszym projektem swojego życia. Tam, gdzie jeszcze nie tak dawno temu widziałeś koniec, dziś dostrzegasz początek. Jesteś spokojny i radosny, a wokół ciebie ukazuje się jasna aura. Właśnie zachodzi w tobie przemiana. Całe życie przygotowywało cię do tego momentu. Stajesz się kimś, o kim zawsze marzyłeś. Już nie czekasz na idealny moment. Już nie wymagasz od siebie bycia perfekcyjnym w każdym calu. Teraz wiesz, że nastał twój czas. Twoje życie nie czeka na idealne warunki. Ono zaczyna się tam, gdzie ty będziesz tego chciał. Możesz zdecydować, że ten moment dzisiaj zostanie przez ciebie zapamiętany. Zapamiętany jako dzień, kiedy sięgnąłeś po więcej, kiedy zaryzykowałeś, bo uwierzyłeś, że masz w sobie coś, o co nawet sam siebie nie podejrzewałeś. Niesamowitą moc urzeczywistniania, siłę, aby stawić czoła trudnościom i aby stworzyć życie, o jakim bałeś się kiedyś nawet marzyć. Dzisiaj wszystko to stało się na wyciągnięcie ręki i już nie pytasz nikogo o pozwolenie. Bierzesz to, na co masz ochotę, bo to jest czas twojego wzrostu. Twój umysł jest twoją potęgą, a twoje myśli mają nieprawdopodobnie wielką moc. Mogą cię wznieść na wyżyny albo mogą cię złamać i stłamsić. Wybierz dziś, którą ścieżką chcesz podążać i trzymaj się jej, choćby nie wiem, co się działo. Siła mentalna, którą teraz wypracowujesz, pokaże ci, jak niesamowitego człowieka masz już w sobie i jak wiele jesteś w stanie zrobić, kiedy uwierzysz, że rzeczy są dla ciebie dostępne.
Bo każdy głos w Twojej głowie, ten wspierający i ten, który się obawia, jest częścią Ciebie. Masz prawo ich wysłuchać, a następnie, zgodnie z tym, że jesteś swoim najwspanialszym projektem, z głową uniesioną wysoko, ruszasz naprzeciw przygodzie. Jesteś głodny życia, głodny doświadczania, nauki, radości, poznawania kultur i smakowania świata, więc strach nie jest cię już w stanie powstrzymać. Jesteś odważny i podejmujesz ryzyko. Nabywasz też nowe umiejętności i czujesz, że żyjesz pełnią życia. Uczysz się, że dobra i wspierająca cisza wewnątrz ciebie ma ogromną siłę, żeby pochłonąć wątpliwości i zredukować ich głębię. Spokojnie, w pełnej zgodzie ze sobą wybierasz więc działanie. Jesteś bohaterem, który pisze tę historię. Masz prawo czuć ból. Masz prawo się wahać. Wszystko to jest w tobie okej, bo każda emocja jest w porządku. Możesz je odczuwać, ale nie ma złych czy dobrych, nie ma też pozytywnych czy może negatywnych. Każda emocja bowiem przynosi ci ciekawą informację o tobie. Ale teraz to ty tutaj rządzisz. Możesz zostać w miejscu. Możesz i sparaliżowany strachem poczujesz chwilową ulgę, a później niekończący się żal, że znowu zostawiłeś siebie. Albo możesz wybrać nową drogę, która choć trochę przerażająca, inna i nietuzinkowa, to jednak coś cię tam ciągnie. Jeśli chcesz dotrzeć do miejsca, w którym jeszcze nigdy nie byłeś, będziesz potrzebował wybierać ścieżki, którymi nigdy wcześniej nie podążałeś. Zaufaj sobie. Dlatego właśnie wybierasz budowanie odwagi, którą, jak już wiesz, możesz wykształcić wyłącznie podczas swojej podróży. Jesteś najważniejszym projektem, nad którym kiedykolwiek będziesz pracować. Powtórz za mną. Jestem najważniejszym projektem, nad którym kiedykolwiek będę pracować.
Jestem odważny. Wybieram siebie. Powiedz to jeszcze raz, najlepiej na głos. Jestem najważniejszym projektem, nad którym kiedykolwiek będę pracować. Jestem odważny. Wybieram siebie. Zabierz siebie do lustra. Zobacz kogoś, kto ma za sobą ciężar dni pełnych zwątpienia i dni pełnych nadziei. Kogoś, kto pomimo tego wszystkiego idzie dalej, idzie dalej. Jesteś niesamowity. Tam wewnątrz naprawdę jest potężna iskierka, nawet jeśli teraz jest bardziej jak maleńki promyczek. Ta iskra czeka teraz na ciebie, abyś mógł ją odkryć, pielęgnować i dał jej życie. Ona chce zaszaleć, chce radości, śmiechu, potrzebuje nowego. Pozwól jej zaświecić, pozwól sobie na dreszczyk, kiedy uświadamiasz sobie, że ogień rodzi się w środku, a nie na zewnątrz. Daj sobie prawdziwe życie, świadome, pełne, eksplorowane, żywe. Potrzebujesz teraz prawdziwych wartości w postaci nauki, rozwoju, spokoju, miłości, odwagi. Nie ma już znaczenia, czego nie zrobiłeś i co wydarzyło się wczoraj. Teraz jest nowe, świeże. Daj sobie to, czego potrzebujesz najbardziej. Żywotności. Wiedz o tym, że dostaniesz różne lekcje, czasem trudne, a czasem piękne, a każda z nich jest szalenie wartościowa. Bądź tam całym sobą. Od teraz schodzisz już sobie z drogi. Dajesz sobie przejść i sięgasz po to, na co masz ochotę, bo teraz już możesz. Zostaw to, co cię osłabia. To ciężar, który nie należy do ciebie, słowa, które nie są szeptane z twojego serca, czyny, które nie działają z twojej woli, relacje, które odbierają ci powietrze. Masz prawo puścić wszystko wolno i nie czuć potrzeby tłumaczenia się z tego. Możesz powiedzieć, to nie jest moja historia. I wtedy wygospodarować czas i przestrzeń na to, co autentyczne. Skup się na tym, co dodaje ci skrzydeł, na marzeniach, które potrafią wywołać motyli taniec w brzuchu, bo rzucają wyzwanie, na działaniach, które potrafią cię podnieść, bo pokazują kierunek, a nie tylko sam cel. Skup się na ludziach, których lojalności nie potrzebujesz udowadniać. Skup się na tym, co daje ci spokój i równowagę. Skoncentruj się na tworzeniu swojej historii. Takiej historii, którą sam będziesz chciał sobie opowiadać, która powodować będzie u ciebie przyspieszone bicie serca, a zarazem harmonię. Masz w sobie niesamowicie wielki potencjał, a tobie czasem wydaje się, że to takie zwykłe, normalne. Oj, nie, nie, nie jesteś zwykły, a do normalności to ci bardzo daleko. Jesteś ponadprzeciętny. Być może to właśnie ty jesteś tą czarną owcą w swojej rodzinie. Takie jednostki zmieniają świat i sprawiają, że ten staje się jeszcze piękniejszym miejscem. Nie daj się stłamsić innym ludziom i nie daj się stłamsić samemu sobie. Nie musisz wracać do szeregu, nie gaś swojego światła, nie musisz iść schematem, możesz na opak i niechronologicznie. Możesz inaczej, bo jesteś inny i to jest właśnie twoja supermoc. To jest twoja supermoc. Jesteś, dobry człowieku, najprawdziwszym wojownikiem światła. Nikomu i niczego nie musisz już udowadniać. Pamiętaj, twoja inność to jest twoja supermoc. Nie zatracaj jej tylko dlatego, bo kogoś twoje światło razi w oczy. Twoje życie, twoje wybory, twoja siła, twoja nadzieja, twój poranek. Ja w ciebie wierzę i widzę, jak i ty zaczynasz wierzyć w siebie. Pamiętaj, że nawet jak czasem poczujesz się samotny, masz w sobie najwspanialszego człowieka w tym uniwersum – siebie. A i ja zawsze stoję za tobą murem, niezależnie z jak bardzo odważnym, odkręconym i wydającym się nie mieć sensu projektem wyjdziesz do świata. A może już zaczynasz wychodzić. I to jest piękne. Przyjmij te słowa jak wdech, który trwa, bez zbytniego analizowania go, bez zastanawiania się w nieskończoność. W głębi stajesz się tobą.
i wydech. A teraz wstań i zrób krok w stronę życia. Życia, które masz prawo prowadzić tak, jak tego chcesz. Słyszysz teraz to, co w tobie żywe, całą prawdę, moc, płomień odwagi i najprawdziwszą wolność. Słyszysz to, ponieważ wiesz, że jesteś kimś więcej. Czujesz, jak rośniesz. To jest twój czas, twój dzień, twój oddech, twoje słowa, twój świt. To doskonały moment, żebyś zakochał się w sobie, w procesie i w perspektywie przepięknej przyszłości, którą przecież teraz właśnie tworzysz, bo to jest początek nowych wyzwań i zmiany myślenia z nie da się na jak mogę to zrobić, żeby się dało. To jest dopiero początek. Tam, gdzie wstaje świt, zaczyna się życie, a ty właśnie je zaczynasz. Zupełnie nowe, z otwartą głową i otwartym sercem, które aż rwie się do tego, aby dać sobie możliwość samorealizacji. Witam po najlepszej stronie życia, gdzie niemożliwe przestało istnieć. Dziękuję Ci za dzisiejszą wspólną podróż i życzę Ci samych wspaniałości. Trzymaj się, pa pa!